Yeah, I've lost my lighter.
C T V News, live from downtown Winnipeg with Caroline Barghout.
I can't believe it.
Good evening. Thanks for joining us. Poland's political state is in turmoil and its people in mourning after a plane crash killed many top military and civilian leaders, including Polish President Lech Kaczynski. When the pilot attempted to land in heavy fog.
Dziesiątego kwietnia samolot z polską delegacją lecącą na uroczystość siedemdziesięciolecia mordu na ponad dwudziestu tysiącach polskich oficerów przez stalinowskich oprawców rozbił się w czasie lądowania pod Smoleńskiem w Rosji. Na pokładzie znajdowali się prezydent Polski pan Kaczyński wraz z małżonką, przedstawiciele polskiego rządu, generalicja, duchowni, jak i rodziny i krewni zamordowanych w Katyniu polskich oficerów. Nazajutrz wybraliśmy się z kamerą w okolice Polsat Center, aby zapytać rodaków o kilka zdań komentarza na ten temat.
Jak usłyszałam w dzienniku o tym właśnie, to bardzo mnie to szokowało i po prostu jest to tragedia wielka dla Polski i była to duża sprawa, żeby sprawdzić i ten Katyń obejrzeć i coś się dowiedzieć. I myślę, że, że to nie był taki czysty wypadek.
Nie, nie kontakt.
Kontaktowałam się, mam tylko dalszą rodzinę w Polsce, także jeszcze się nie kontaktowałam, jakie ich zdanie jest w ogóle.
No bardzo smutno. Tylko słyszałam dzisiaj rano, a koleżanka mi tekst wysłała i no całkiem, no, complete tragedy. Nawet nie mogę. Dla całego kraju i dla Kanady, dla całego Europy to complete tragedy. No, a myślę, że wszyscy tylko teraz będą myśleć o Polsce i, i, i o, o ludzie, co mieszkają tam i co się stanie teraz i o, o rodzinie całego, o wszystkich, co byli na tym locie. I
Dowiedziałam się w czasie mojej pracy, dla mnie to był wielki szok. No i przede wszystkim no to była tragedia, której, której się nie spodziewałam, że takiej tragedii, która by się stała. Sercem jeszcze jestem w Polsce i przykro mi po prostu, że tak się stało.
Dziś
Jesteśmy spoza Winnipegu, ale czasami tutaj przyjeżdżamy na zakupy. A dowiedzieliśmy się e, o tragedii wczoraj. E, w zasadzie dzisiaj rano obudziłem się gdzieś godzina piąta i usłyszałem pierwszy dziennik. E, trudno było uwierzyć oczywiście. Szybko pobiegłem do telewizora i oglądaliśmy B B C, e, telewizję. No i oczywiście do-, dowiedzieliśmy się o tragedii. E, zadzwoniłem również do Polski, do kuzynów, dowiedzieć się, jak oni to przeżywają i, e, mój kuzyn, e, powiedział, że cała Polska, chociaż nie wszyscy popierali, e, prezydenta, oczywiście są rozłamy, ale w chwilach tragedii wszyscy się po-, e, skupili i cały naród jednak, e, przeżywa tą tragedię.
Bardzo nam jest smutno, że taka okropna tragedia się wydarzyła i tyle ludzi zginęło.
No nie wiem, jak ten rząd będzie teraz pracował, ale, e, wszystko w rękach Bożych i nam, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, e, bo Polska zawsze w takich trudnych sytuacjach wychodzi, e, na, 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 na lepsze, na lepsze sobie daremy, łączymy się.
Zawsze łączą się razem.
Ta, tak jest. <laughs> Polacy jak, jak mają trudności, to wtedy dopiero działają dobrze.
Współpracują bardzo dobrze.